Hej, witajcie moje wnuczki. Ja jestem babunia i zrobiłam coś dla was na obiad. A co to będzie, tego się dowiecie. <laughs> Co jest? O, czy to był tylko sen? O, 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 ty, ej, patrzcie, jaki easter egg, tu jest krzyż. F, E, dobra. Mam flashlight. Zobacz, czy tutaj niczego nie ma, bo tu jest Leave this house, ale coś tu może zawsze być, nie? Babcia! O! Czy ona tam weszła? Nie. Y. Czy ja mam zwidy? Nie, tu nie ma. To jest moja y, kryjówka marzeń. Czyli ta... O kurde, jak się chowa. Dobra, R. Czy ona tu przyjdzie? Ob nie. I! Odsuń się. O, tu nie ma tym razem tego obrazka. Co tam jest? Hmm. Dobra, zejdźmy tutaj. O, w dupę. Ona tu przyjdzie jak nic, nie? Ona se rozstawia tam pułapki jak niby... Kurde, nigdy nic, a jak wyjdę, to nagle ona sobie... Hmm, o, tam coś słyszałam, jednak se tu wejdę. Nagle jeb na mordę. Dobra, wyjdę stąd. O! Tu jest painting, a to? To jest korba jakaś. Painting. Wiem, gdzie mam dać painting. A mogę to spłukać? Ty, może ja będę mógł to spłukać i coś tam będzie w tej krwi. Tak samo tutaj, nie? Nie wiem, nie da się. Dobra, w każdym razie wiem, gdzie, da, gdzie dać painting. O Boże, coś porobiłem chyba. Jezu, jakie straszne rzeczy tutaj są. Z której strony ona będzie szła? O Boże, idzie, dobra. E! O! There are pissing, coś tam. Sikanie, co? Missing, a. Co to jest? Wow! Sauna! Odsuń się. Ty, a co tutaj jest? Jakaś notka. To był mój piąty dzień w tym domu. Ona goni mnie, gdziekolwiek ja pójdę. Jestem trochę uszkodzony i moje ciało boli mnie.
Jedyną rzeczą, którą pamiętam, to było to, że obudziłem się w tym domu i jechałem autem, kiedy moje auto nagle się zepsuło. Poszedłem zobaczyć coś, co to za problem, kiedy ktoś nagle mnie uderzył w, w głowę. Musiałem, znaczy otworzyłem kilka zamków w frontowych drzwiach i to wszystko. Dlaczego ona to robi? Mam nadzieję, że nikt nie będzie musiał jakby doświadczy tego samego co ja. Jeśli ja nie, nie przetrwam, to jeśli ktoś znajdzie tą notkę, mam jakby poradę, że ona coś chowa w, w fruitsach. W sensie w tych owocach. Dobra, tu jest jakiś kurde podkop czy coś takiego. Ktoś tu musiał kurde kopać. The hell. Ten gościu przed nami pewnie, co napisał notkę. O! Wow! Jaka technologia! Automatyczne. O, gazolinę to będę, będę, będę mógł pewnie dać do auta. Czy iść teraz do tego auta? Nie wiem. Dobra, nie mamy nic innego do roboty, więc możemy iść z tym gazolinę. Tu było autko. Z otwartą maską. E. Gdzie to się nalewa? Tu, pod to? I need a battery car. Engine. A czekajcie, gdzie jest paliwo? Gdzieś tu? O kurde. I need a car key. O! A, car key to jest do... Ja widziałem, ona tu będzie iść, nie? Zostaw! Masz! Podpal se to! Ja to sobie tam zostawię, żeby nie było. Co to? O, safe key. O Boże, nie wiem, gdzie są te klucze! Boże, dobra, nie ma jej. Myślałem, że ona jest szybsza. Ty, czujecie jakby, jakbyśmy grali na tym extreme, jak ona by się czołgała pod tymi, tymi? W tych, w tych, kurde, kanałach? To było tragedia. No hopsa już, dobra. Co to jest? To jest dzwoneczek znowu. O kurde. Jakie płoty, co to jest? Playhouse w ogóle tu zrobiła se. The hell? Co to jest? O fuck. To? Zamknięte drzwi. Dobra, ona tu przyjdzie, ale tu coś jest. E. O, mogę tu zejść. O, ja wiem, gdzie ja jestem. Ty, a co jakby ona tutaj wpadła? Przecież ona nie może kucać, to jakby jej pułapka taka by była, nie? Hmm. To można by było spróbować. Chociaż wątpię, żeby to się udało. Remote control. I need to get closer. Czego closer?
Ej, żeby nie było, że ona tu nagle idzie, nie? Co to jest? O, shotgun. Wiem, gdzie dać shotguna, a nie wiem, gdzie użyć tego remote control, więc ja go tutaj zostawię w tym miejscu i wezmę shotguna. Tylko kurde, ona teraz będzie szła. O nie. To miejsce. O, myk. Ej, ogarniam tę grę! Zaraz złożymy tu shotguna, będzie good. Myk. Nie ma jej tu. Szybko. A! Boże! F! Szybko. O Boże, ona tam była? Chyba nie. Myk! Ty, a co jak ją zamknę w tym? O, patrzcie. Tu wyrzucę. Ona tu wejdzie. A ja ją tam zamknę. O! Dobra. Ahaha! Zamknąłem ją tam! Myk! Ojoj! Ojoj! Zamknę... A! O nie! Ona wyszła! Jak tyś wyszła? Przecież zamknąłem cię tam! Jakim sposobem? Boże, dobra, uciekam stąd. Ja nie czaję tej gry. Co to jest? Remote control. Dobra, remote control, dobra, to wiem gdzie... Remote control. Gdzie jest ten remote control? Tu gdzieś jest, te przejście niżej. Nyk. Co to jest? Book? Książka? Dlaczego mi jest książka? Nie chcę książki. W ogóle zobaczę, co tutaj jest. O! Car battery. A to co to jest? Teddy. Nie wiem, po to przyjdę później. <gasps> O! Siema. Nara. A, bo ta książka tu upadła, dlatego ona tu przyszła. Dobra, wysrała pułapkę. Go, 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 go. A, tu jest remote control. No tak, ale kurde, ja chcę iść do auta teraz. Co zrobię, jak uruchomię to auto? Nie wiem, na razie ja kurde tu robię wszystko. Wszystko i nic jednocześnie. Omyk. A dlaczego ona się otworzyła tutaj? Ty, wyłamała to gówno. Jakim sposobem? Już miała się saunować. Ty, a może ja musiałem tutaj coś dać, czy coś? Nie wiem. Hmm. Żeby je zaparowało czymś. A może tu poza tymi pudłami coś jest? Aaaa!
O! Playhouse key! Muszę się dostać do tego Playhouse key. O Boże, znowu coś ten... A co to było? Od shotguna! O Boże, ja tu wszystko chcę. O! Boże! Kuwa, jak to przejść? O nie! Dobra. Szybko, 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 szybko. Aaaa! Nie! Boże, gdzie ja biegnę? Nie tu miałem pójść! C! Tu mam, do góry! Jak to się tam przechodzi? To jest labirynt! Już ciebie tu nie ma? Nie ma jej tu. No serio! O Boże, nie wchodź tu, nie wchodź tu! O, ale dobra, dużo zrobiłem w pierwszym dniu. To jest naprawdę... Wow. Wow. Coś zrobiłem. Coś. Zużyłem jedną część shotguna. I zamknąłem babcię w saunie. To się liczy. Czy coś tu było? A nie, tu był ten obrazek taki. Dobra, ja się tu chowam. No serio, dobra, kucam. Tego się spodziewałem. Ludzie, to nie działa! Ktoś mi tam napisał, że jak się kuca w szafce, to że ona nie może cię dorwać, czy coś takiego. To nie działa. No, tam coś jest. W tym kubku. Tylko potrzebuję czegoś do strzelania. Tylko jak to dostać? O, coś tu może być. Nie ma nic. Dobra, weźmy to. Zastrzelimy babcię. Shotgunem. Nie wiem, czy to jest jakieś rozwiązanie. No serio. No super. Myk. Dobra, jeszcze tylko ten taki spust czy coś takiego od tego shotguna. Teraz idziemy do Place, Playhouse Key i spróbujemy otworzyć ten y, Playhouse. Plus jeszcze mam ten remote control i wiemy, gdzie dać ten... Y, o właśnie, to może weźmiemy. Czy Playhouse Key? Weźmy, zobaczmy, co w tym jest. To mnie bardzo ciekawi. Tylko kurczę, nie wiem, gdzie, gdzie mam iść. Tak trochę. Czy to była ta pułapka wcześniej? Chyba nie. Czy ona tu musiała być? Chyba tak. O! Kolejna piece of painting. Aaaa! O Boże! Posuńcie się pudła! Kurde, wyrzuciłem to, bo chciałem przeskoczyć na spacy! Aaaa! O Boże! No wstawaj! Tu coś... Ja to otwierałem przecież chyba, nie? Nie jestem pewien.
<sighs> O, super, już mnie widzisz? Już? Dobra, szybko pod łóżko, pod łóżko, pod łóżko. O, o, idzie tu. No, a won, a kysz. Poszła sobie. Tylko tu są zamknięte drzwi! Tu wcześniej były otwarte drzwi, chyba. Czemu one nagle są zamknięte? Ona już sobie poszła chyba, nie? Poszła? Chyba tak. Hmm. A co jak zrobię tak? I tak. Czy ona tu przyjdzie? Może ona pójdzie od drugiej strony i otworzy mi te drzwi. Nie wiem, jak ta gra, ta, ta, ta gra działa, ale... O! O! Ty! Ale ma... E, dwieście I Q! dwieście I Q! To ja mogę w taki sposób otworzyć tamte na dole drzwi chyba. Rzucę po prostu jej pod drzwi, ona zobaczy, mmm, coś tu słyszałam, otworzę te drzwi, pyk, pyk, pyk. I git. Daję piece of painting. Nie wiem, gdzie ona poszła, ale pójdziemy tak. Nie wiem, czy ona to usłyszy. Chyba usłyszała na pewno. Już mogę wyjść? Chyba mogę. O, jeszcze dwa kawałki. Nie, nie tu mia-, nie tu miałem iść. Gdzie ja zginąłem? Gdzie jest ten Playhouse Key? Zapomniałem. Gdzie ona mnie zabiła? U góry chyba gdzieś, nie? O, remote. <laughs> Jak to tak szybko? Jak tak szybko? O! Ty, nowe zakończenie. Bo Boże, ty, to było chyba dobre. Znaczy, to było najstraszniejsze zakończenie chyba. O, fuck. Aż się spociłem. Dobra, to by było na tyle babci, cześć.